No co to za poligon, ej?
Długo ma! Granie imersyjnie!
No, zabij to! Maverick jest upośledzony czy jak?
Shit, I'm out. Fuck this shit, I'm
Się Nie.
Ja pierdolę.
Po co to komu?
No dlatego na przykład, debilu. O co? No, wstań. Wstań tylko. Jeszcze raz stój.
No.
Chodź jeszcze raz. Przepalam.
Chodzę.
Co ja zrobię? Jak?
Ej, jest zabity.
Mogę spawn pikować! To idę teraz łatwo.
Dobrze.
O kurwa! O kurwa! O kurwa! O ja pierdolę!
O kurwa! Łatwo.
Zaplątałem się.
Andrzeju, jak ci na imię? Andrzeju. Tylko raz powiedz choć jednemu z nas. Brak mi tchu pośród lasów gdzieś tam chuj.
Skąd mnie zabił?
Kurwa, Amebo jebana.
Dlaczego?
I'm so fucking sorry.
Ale to Miśka żeś zajebał.
Od góry bronią.
Co ty
Oh, sorry dude.
Co ty masz
Kolejny!
Dobra, dobra.
Spierdalaj, Robert. Mamy widok na cały site. Puls w drzwiach, na przed Robertem.
Dobrze, bardzo ładnie się Robert.
A to nie było.
Ej, zaberwał.
Pobieg, pobieg, pobieg. Kapkan.
Jana nie żyje. Mam defa. Mam defa na pingu. Def na pingu.
Co?
Be advised your drone has located a bomb.
Kto mi zniszczył drona?
Może twoja... A! Robert!
<laughs> Łatwo.
Nie!
A, właśnie.
Zbiegała, zbiegała.
The defuser is no longer in your...
To gdzie jest moja pizza?
Ktoś wchodzi ze mną cygaro?
A, ja wbijam.
Hej dobity, hej dobity.
To był Vigil, what the fuck?
Nie.
Mój dziadek tak kaszlał przed śmiercią.
What the fuck?
Co wy tak się... Pieta, nie udawaj kosiarki, która nie chce się odpalić.
Ja nie wiem, jaką ty masz kosiarkę, ziomuś.
O Boże.
Nie wiem,
Z czego on się śmieje?
Boże, ty, Pieta, masz śmiech takiego starego pryka.
Podejdź.
Takiego już zagrzybiałego, starego, grubego faceta.
We need to locate a bomb.
Ej, z czego on
Z tego, że...
Ja pierdolę. Ja dupie, nie mogę z tym tam.
Ci duszę.
No właśnie słyszę.
Ej, z czego on się śmieje?
A
Podejdź panie.
Wideo czysto.
Podejdź to.
Twój gadżet, twój gadżet, twój gadżet. Czekaj.
Bartek, chodź tutaj, jak chcesz przeżyć.
Po lewej.
Walczę z Blitzem, panowie, przydałaby się pomoc. I z Montym, super, więcej was matka nie miała?
Mówisz to w trakcie klepy i chcesz, żebyśmy się domyślili, o co chodzi.
O.
Masz jeszcze o to problemu.
Łatwo.
Op 4, last stop standing.
Dormitory.
Claymore jest skrajnie do prawej. Ominiesz go idąc z lewej. Idź lewo, idź, nie niszcz go, idź po prostu lewo.
Kurde, zabili mnie z dormitory. Maverick dormitory.
Panowie, chodźcie fajne, co?
Kurde, tu się nie zmieścisz, mi się wydaje.
Panowie,
Przestała.
Wszystko był
Dronuję, dronuję, dronuję.
Remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Ace albo...
What the fuck is that?
Weź schowek, krótki, krótki, w schowku są.
Idę z idiotą.
Pomieszczenie
Załóż kurwa tam.
You have dropped it. Friendly, last operator standing.
Mhm.
Hello there.
O kurwa!
We have been eliminated.
Cofam do was.
4 last operator standing.
Ja pierdzielę!
Op 4 eliminated.
Wychylili się w tym samym momencie.
Ej, ale ej, rozjebaliśmy ich tak łatwo, jak oni nas rozjebali.
Możesz.
Uwaga, od korytarza, Toxic.
Ale mnie to jebnie.
Nie mają z dwóch stron.
Co jest?
Patrz mi
O, żeż!
Matka.
Serio?
Stój, nie podchodź. Też mu robię.
Oberwał, powalony, powalony.
Defuser located. Disable it.
Ej, ci chłopaki mają taki sam fart jak my, nie? Dawaj one tapa, dawaj one tapa.
A ja podskoczył.
Mam info o przeciwnym teamie.
Jakie?
Że mają pięciu obrońców, atakujących.
Protect the bombs.
Aha.
A beka XD z ciebie.
A ja mam info, że za chwilę będzie 4 do 5.
Nie!
Ja Snaczek!
Nie no, szybciej miałeś zajebiste.
Located a bomb. Be ready to
Zobacz na ten kawa sobie!
Come on, come on, come on! Come on! Do this, do this! Behind you, behind you, behind you!
Let's go! Let's go! Ah, dobrze!
Last op.
Let's go!
Here, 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 on the side, on the side, on the side!
Intervene immediately.
Ah! Let's go!
Good job!
let's
Jäger, od pleców, plecy Jäger.
O, ciopa! Cio, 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 cio. Hu, hu, siu, mu, bu, jo, pa, cio, cio!
Down to one friendly. Op 4 last stop standing.
Dobrze.
Op 4 eliminated.
Dobrze.
Successful. Drop the defuser.
Defuse, defuse.
Ja jeszcze nie defuję.
Should you play, play? Wait, wait, wait. Now, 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 look now. Yeah, nice, nice, nice.
Nice, guys. Nice. Thanks for the game, mate.
Good.
Pieta, jaka padaka, ja pierkwaczę.
Loading glass!
Defuser is active. Protected at all costs. One Op 4 remaining. Op 4 eliminated.
Bo on od żaru śmierci zbawił wszystkich nas.